Cześć, dzisiaj będziemy gotować steka w wodzie, a dokładnie to będziemy używać metody sous vide. Jest to dosyć popularna metoda ostatnimi czasy, jest nawet cały kanał na YouTubie, na anglojęzycznym YouTubie, zajmując się w całości tylko i wyłącznie metodą sous vide. Oczywiście ci, którzy się interesują, doskonale wiedzą, co to za kanał. Metoda sous vide stała się ostatnimi czasy dosyć popularna i wcale się nie dziwię, ponieważ dzięki tej metodzie za każdym razem możemy zrobić idealnego steka. Oczywiście sous vide nadaje się nie tylko do steków, ale jak możecie się domyślać, ja kupiłem to urządzenie, właściwie zestaw urządzeń do sous vide, właśnie po to, żeby robić jak najlepsze steki. Kupiłem to dosyć dawno temu, wtedy jeszcze nie do końca wiedziałem, jak robić te steki tak, żeby były idealne i miałem nadzieję, że to urządzenie właśnie spowoduje, że moje steki będą dokładnie takie, jak chcę. Zaraz Wam pokażę, jak to działa, jak wygląda, jakie są ograniczenia tego urządzenia, jakie są plusy, jakie minusy. Wy sobie natomiast na końcu podejmiecie decyzję, czy warto inwestować w to urządzenie, a ja Wam już pokazuję, jak to wygląda. Aby przygotować steka metodą sous vide, będziemy potrzebować kilku urządzeń. Przede wszystkim cyrkulator. To urządzenie powoduje, że woda, w której będziemy gotować naszego steka, będzie miała cały czas taką samą temperaturę, a w rezultacie nasz stek będzie w środku podgrzany idealnie do tej zadanej temperatury. Jak możecie zauważyć, w środku znajduje się dosyć pokaźna grzałka, natomiast tu jest wiatraczek albo jakaś śruba. Dzięki temu woda cały czas jest w ruchu i dzięki temu cała woda ma taką samą temperaturę. Ok, więc to jest cyrkulator. Co jeszcze będziemy potrzebować? Drugą bardzo ważną rzeczą są woreczki, w których będziemy zamykać steka razem z przyprawami i całość będziemy zanurzać w wodzie. Najpopularniejsze są woreczki do pakowania próżniowego i to powoduje też, że kolejnym urządzeniem, jakie jest niezbędne do sous vide, jest zgrzewarka próżniowa. Natomiast jeżeli nie chcecie kupować worków, nie chcecie kupować zgrzewarki, to pokażę Wam, jak przy pomocy zwykłych woreczków strunowych dostępnych w Ikei lub w innych supermarketach można zrobić tego steka też metodą sous vide, w jaki sposób można zamknąć to mięso lub inne składniki w tym woreczku, wyciągnąć całe powietrze na zewnątrz. To Wam pokażę zaraz jako taką alternatywę do właśnie zgrzewarki, woreczków próżniowych. Ważne, żeby te woreczki, jak już będziemy kupować takie z suwakiem, ważne, żeby one miały atest do kontaktów z żywnością i żeby można było je podgrzać minimum do 90 stopni, żeby były bezpieczne do podgrzewania. Kolejną i ostatnią rzeczą, którą będziemy potrzebowali, jest zwykły garnek. Można kupić specjalne pojemniki do robienia sous vide, specjalnie przeznaczone do sous vide, kosztują jakieś straszne pieniądze. Taki pojemnik chyba kosztuje około 200-300 zł. Właściwie nie różnią się one niczym od takich akrylowych pojemników spożywczych, które można kupić też zresztą chyba w Ikei. Ja nigdy nie kupiłem, używam od zawsze garnka, sprawdza się doskonale. Akurat mi do kręcenia filmów przydałyby się takie właśnie przezroczyste, akrylowe pojemniki. Może sobie kiedyś kupię, natomiast W tym momencie chciałem Wam pokazać, że nie trzeba wcale tych specjalnych kupować i zwykły garnek w zupełności wystarczy. Jak to działa? Steka przyprawiamy, a następnie pakujemy do worka, wakujemy nasz cyrkulator, wsadzamy do wody, ustawiamy konkretną temperaturę, do której chcemy, żeby nasz stek się podgrzał. Włączamy, nasz cyrkulator zaczyna podgrzewać tą wodę. Kiedy osiągnie powiedzmy te 52 stopnie na przykład, tak jak my chcemy zawsze, to on cały czas utrzymuje tą temperaturę 52 stopni. Stek przyprawiony, zapakowany do worka próżniowego, wsadzamy do tej wody i on tam się podgrzewa mniej więcej godzinę do 2 godzin. Radzę nie przekraczać około 4 godzin, bo wtedy nasz stek troszkę zaczyna zmieniać swoją strukturę i coraz mniej zaczyna przypominać stek, ale takie 2 do 3 godzin mniej więcej można spokojnie sobie tego steka trzymać. Po tym czasie taki stek ma w środku dokładnie taką samą temperaturę jak temperatura wody. Jeżeli ustawiliśmy na 52 stopnie, to ten stek będzie miał 52 stopnie w środku. Z zewnątrz nie będzie wyglądał zbyt ciekawie, ale to Wam pokażę już, jak tylko go zrobimy. Wyciągniemy sobie, także bierzemy się teraz za steka. Ja dzisiaj mam cudowny stek z antrykotu, sezonowany na sucho. Jak widzicie, trafiła się nam naprawdę wyjątkowo piękna sztuka. Pierwsze, co musimy zrobić z naszym stekiem, to oczywiście go osuszyć. To akurat nie jest bardzo potrzebne podczas metody sous vide, ale ja to robię chyba trochę też z przyzwyczajenia, żeby później nie zapomnieć, jak nie robię metodą sous vide, żeby jednak tego steka za każdym razem wytrzeć. Przyprawiamy solą i pieprzem. I teraz tak, metodą sous vide nie musimy tego steka zostawiać na godzinę, na 2 godziny. Możemy go po prostu tak jak jest od razu zapakować. On będzie się w tym worku i tak gotować, ta sól będzie przechodzić do środka, będzie się nam gotował przez 2 godziny. Ja ustawię na 2 godziny, tak myślę. Dużo pieprzu, sporo soli. Tak gotowy stek wkładamy do worka. Najpierw Wam pokażę, jak użyć takiego zwykłego strunowego woreczka, jak wyciągnąć powietrze z niego. Następnie powoli zanurzamy w garnku wypełnionym wodą. W ten sposób całe powietrze z worka zostaje wypchnięte na zewnątrz i na samym końcu możemy po prostu zamknąć worek. I tak wygląda zapakowany stek próżniowo. Bardzo fajnie, bardzo mało powietrza zostało. Także jeżeli nie chcecie kupować zgrzewarki, nie chcecie kupować tych woreczków specjalnych do pakowania próżniowego, taki worek strunowy w zupełności może Wam wystarczyć. Ja natomiast teraz przepakuję go do normalnego worka próżniowego, zapakuję, pokażę Wam, jak to wygląda. Ja moje worki mam w takim jednym dużym rulonie. Ja sobie odcinam po prostu po kawałku, robię sobie takie wielkości, jak potrzebuję, ale można kupić także zestaw worków o tam określonych wielkościach, natomiast ja zdecydowanie preferuję takie coś. Najpierw zgrzewam sobie z jednej strony.
Ok. Ja zawsze staram się zgrzać minimum 2 razy, tak żeby mieć pewność, żeby ten worek podczas gotowania w sous vide nie rozszczelnił się. Teraz bierzemy i ucinam. Zawsze starajcie się uciąć więcej niż potrzebujecie, ponieważ jeżeli utniecie za mało, to stek się po prostu nie zmieści wam do tego i będziecie musieli jeszcze raz ucinać, jeszcze raz robić, więc w rezultacie zużyjecie 2 razy więcej folii. I zgrzewamy. Dla pewności ja go zgrzeję jeszcze raz, tak jak wam mówiłem, lubię, kiedy jest zgrzany 2 razy. Na wszelki wypadek. Już nie pompuję powietrza, tylko zgrzewam. Drugi zgrzew. Mamy tak oto zapakowany stek próżniowo, którego będziemy wrzucać teraz do wody wraz z cyrkulatorem i gotować go na stopień wysmażenia medium rare, tak jak my lubimy, więc lecimy dalej. Ok, ustawiamy temperaturę. Jak mówiłem, my chcemy mieć 52 stopnie. Można korzystać też z aplikacji, akurat ten cyrkulator ma aplikację, tam są przepisy na różne dania, też podane są temperatury. No wygląda to troszkę jak aplikacja do Thermomixa. Ustawiamy na 52 stopnie, tak jak mówiłem. Włączamy go, wsadzamy naszego steka i zostawiamy go na 2 godziny. Będzie sobie tam dochodził, będzie się tam ogrzewał, gotował tak naprawdę. Jak tylko zostanie zrobiony, to wrócimy i pokażę wam, co dalej. 52 stopnie. Włączamy. Steka możemy włożyć wcześniej, zanim ta temperatura osiągnie 52 stopnie. Co bardzo polecam, to wziąć kilka łyżek i obciążyć naszego steka, ponieważ zdarza się im wypłynąć i wtedy nie są w pełni zanurzone, a chcemy, żeby właśnie były cały czas w tej wodzie w całości zanurzone, żeby ta temperatura wzrastała w całym steku dokładnie tak samo. Właśnie sobie przypomniałem, że chyba będę musiał jednak skorzystać z aplikacji, bo na tym nie można ustawić czasu. Oczywiście mógłbym sobie włączyć stoper, żeby mi dzwonił za 2 godziny, ale tutaj po prostu sobie ustawię. My się widzimy za 2 godziny, czyli za chwilkę i pokażę wam, jak ten stek wygląda po ugotowaniu. Ok, słuchajcie, stek się robi, jest za mną, a w międzyczasie myślę, że możemy sobie porozmawiać troszkę o minusach metody sous vide. Przede wszystkim najważniejszy to jest ilość sprzętu, który trzeba kupić. Faktycznie wystarczy tylko i wyłącznie cyrkulator, natomiast ten cyrkulator kosztuje swoje. Jeżeli chcemy coś lepszego, faktycznie z dostępem do aplikacji, dostępem też do jakichś przepisów. Jeżeli chcemy jakiś cyrkulator markowy, no to on będzie kosztował w granicach 800 zł.
Prawdopodobnie powyżej nawet 1000 da się znaleźć. No i to jest kolejne urządzenie, prawda, które mamy, które potrzebujemy. Niedawno się dowiedziałem, że w Thermomixie można robić sous vide, także jeżeli macie już, no to nie musicie kupować, możecie sobie zrobić po prostu to w Thermomixie, wtedy nie potrzebujecie już cyrkulatora. Jeżeli nie chcecie używać tych woreczków strunowych, to będziecie potrzebowali kupować takie worki, zgrzewarkę. Dużo osób, szczególnie w tych czasach, ma z tym duży problem, ponieważ na jedno danie zużywamy dosyć dużo plastiku. Samo to, że stek robi się w plastikowym worku, już dla niektórych jest nie do przeskoczenia. Dla mnie to nie był problem na początku, teraz może troszkę bardziej mi to przeszkadza. Nie jest to najbardziej ekologiczne, umówmy się, chociaż z drugiej strony ilość prądu prawdopodobnie, którą zużywamy podczas takiej metody sous vide, jest mniejsza niż jakbyśmy to chcieli zrobić od razu na patelni albo w piekarniku, więc nie chcę wchodzić nawet w ogóle w tę dyskusję, co jest bardziej eko, ale coś, co dużo osób uważa za minus, to jest to, że ten stek faktycznie się po prostu gotuje w tej wodzie. Z minusów jeszcze, no to przechowywanie tego. Każdym razem, kiedy coś robimy, znowu musimy wyciągnąć to urządzenie, znowu musimy przygotować, zawakować. Jest to trochę upierdliwe, dla niektórych nie, niektórzy lubią po prostu w ten sposób gotować. Ja osobiście nie stosuję w tym momencie sous vide praktycznie w ogóle. Nie chce mi się tego wyciągać, nie chce mi się z tym robić, nie chce mi się czekać, bo to kolejny minus to jest czekanie. Steki to jest takie danie, które robi się w 15 minut, od A do Z tak naprawdę. Jesteśmy w stanie wyciągnąć steka, osuszyć, zasolić, usmażyć go, zostawić, żeby odpoczął w 15 minut. 15 minut od wyciągnięcia steka do rozpoczęcia posiłku jesteśmy w stanie przygotować. Metodą sous vide, nawet jeżeli nie chcemy trzymać tak jak ja 2 godziny, tylko powiedzmy godzinę, bo mamy jakiegoś cieńszego steka, to i tak to jest ten czas oczekiwania, który musimy po prostu przejść. Oczywiście nie trzeba tego mieszać, nie trzeba tego pilnować, to się robi tak naprawdę samo. Na sam koniec pokażę wam, jak już go wyciągniemy, będziemy musieli go i tak obsmażyć, czyli i tak tą obróbkę termiczną na patelni będziemy mogli przeprowadzić. Da się zrobić tą obróbkę termiczną w inny sposób przy pomocy palnika gazowego, ale to też nie jest jakoś za specjalnie mój ulubiony sposób. Jak ja robię sous vide, to zawsze później wykańczam na patelni. Na patelni znowu jest ten problem, że ten transfer temperatury jest większy, więc musimy to zrobić bardzo szybko, żeby zrobić nam tą chrupiącą skórkę, ten crust na zewnątrz, natomiast nie przeciągnąć tego mięsa, ponieważ on w momencie, kiedy go wyciągamy już z tego worka, on ma już idealną temperaturę, tą, którą chcemy, więc potrzebujemy go tylko obsmażyć z dwóch stron, tak żeby się zarumienił, żeby zrobił się ładny, chrupiący na zewnątrz, ale żeby w środku już ta jego temperatura nie wzrastała, więc chcemy to zrobić bardzo szybko. Niektórzy, na przykład Wojtek z kanału Top Gar, w ogóle bardzo wam polecam, on zrobił kilka filmów na temat steków, bardzo rzetelnych, bardzo dobrych i tam pokazał też metodę sous vide. On sugeruje, żeby steka wsadzić do lodówki na chwilę po zrobieniu w sous vide. Wtedy mamy większy margines błędu, jeżeli chodzi o to obsmażanie. Nie jestem wielkim fanem, ale też szczerze mówiąc nie próbowałem tego sposobu, więc nie będę mówił, że to jest coś złego. Wiem, że Wojtek tak robi, właśnie wsadza do lodówki, chłodzi tego steka i później jak już jest troszeczkę schłodzony poniżej tej temperatury, którą chciał, to go obsmaża, ma więcej czasu, łatwiej zrobić ten crust przy tym nie przesmażając tego steka. Może spróbuję tak zrobić kiedyś, zobaczymy. Generalnie tak nie robiłem, ale pewnie spróbuję. Za chwilę wracamy i pokażę wam, jak wygląda ten stek ugotowany w takiej temperaturze, której chcemy, czyli 52 stopnie, tak jak ustawiliśmy, czyli medium rare, czyli surowy dla niektórych. Ten żart już nie jest śmieszny. Dobra, zaraz wracamy. Ok, nasz stek już się zrobił, wyciągamy go z wody i zaraz wam pokażę, jak wygląda po 2 godzinach takiej kąpieli w ciepłej wodzie. Tak to wygląda jeszcze w worku. Jak sami zauważycie, nie prezentuje się jakoś za specjalnie ładnie, ponieważ to jest stek sezonowany na sucho. Nie wypłynęło z niego zbyt dużo wody. Jeżeli robicie tak steka sezonowanego na sucho, to tu w tej folii zbiera się dosyć dużo płynu. Ten płyn można później wykorzystać do zrobienia świetnego sosu, natomiast przy stekach sezonowanych na sucho bardzo często tego płynu praktycznie w ogóle nie wypływa. To się wiąże z całą charakterystyką sezonowania na sucho. Praktycznie nic tu nie wypłynęło, ale to jest dobry znak, czyli wszystkie soki zostały w środku. Jak widzicie, stek aż się praktycznie rozpada w rękach. Jak widać, nie jest najładniejszy, ale spokojnie, teraz co musimy zrobić, to dokładnie go jeszcze wysuszyć, ponieważ on jest cały mokry, więc teraz go dokładnie suszymy, żeby pozbyć się jak najwięcej tej wilgoci, jak najdokładniej, ponieważ chcemy go teraz tylko wrzucić na patelnię i obsmażyć, żeby tylko chwycił ten brązowy kolor. On w środku jest idealnie zrobiony, taki jak chcemy, więc zależy na tym, żeby szybko zaczął się robić, żeby szybko zaczął się rumienić i żebyśmy go mogli szybko ściągnąć z tej patelni. Jak mówiłem, można użyć normalnie patelni, tak jak my to będziemy robić, ale można też użyć czegoś takiego. To jest palnik gazowy, opalamy tego steka z każdej strony. Jest to bezpieczniejsze pod tym względem, że nie ma aż tyle ciepła, które mogłoby nam zmienić ten stopień wysmażenia w mięsie. Natomiast, jak mówiłem, są minusy tego. To się w ogóle bardzo, bardzo się psuje. To jest w ogóle już łamane. Jak zobaczycie, bardzo ciężko to zapalić nawet. Okej, od razu się udało. No nic, ja nie polecam, ale wiem, że dużo osób korzysta, więc jeżeli chcecie, jest alternatywa, jeżeli boicie się, że przesmażycie teraz tego steka na patelni, to można z tego korzystać. Pozostaje taki delikatny posmak gazu na mięsie, który mi dosyć mocno przeszkadza. Wiem, że są specjalne dysze do właśnie takich palników. Nie są dostępne w Polsce z tego co widziałem, natomiast z tego co wiem, one niwelują ten właśnie zapach, ten posmak gazu. Jeżeli będziecie chcieli, to postaram się takie sprowadzić i przetestować dla was. Także dajcie znać w komentarzach, czy chcecie. My zostawiamy to i bierzemy się za smażenie na patelni.
Okej, wydaje mi się, że całkiem nieźle wyszedł. Sprawdzimy, jak wygląda w środku. Wydaje mi się, że jest idealnie. Ta obwódka szara jest minimalna przez to, że cały czas ten stek robił się w jednakowej temperaturze. Udało się zrobić całkiem niezły kraścik. Bardzo ładnie to wygląda. Tym razem bez zbędnych jakichś ładnych, dodatkowych slow-mo. Po prostu tak wygląda idealny stek sous vide. Okej. Jest perfekcyjne. O, kocham swoją robotę. Idealne. Jeżeli chcecie, spróbujcie. Jak mówiłem, w Thermomixie się da. Jakby co, ja wiem, że Sztylga zrobił sous vide w lodówce turystycznej. Widziałem ten film. Jeżeli chcecie, to dajcie znać, też spróbuję. Zresztą jest kilka sposobów na zrobienie sous vide trochę nieoczywistych. Słyszałem o ludziach, którzy robią sous vide w pralce, a także w zmywarce, bo w sumie jeżeli te urządzenia się ustawi na 50 stopni i na program na 2 godziny, to dlaczego tak naprawdę nie? Dajcie znać, co o tym myślicie, czy ten sposób dla Was przemawia, czy jednak raczej wolicie tradycyjny sposób. A my widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, cześć!